Dobra, zaczynam. O kurwa.
Oho. Spin.
Ja już prawie też. Ja to tak zachowawczo. Byleby mieć kółko. Jadę jeszcze jedno.
Okay, I think the track will be drying out quite soon. Mind you don't burn out your tyres.
Kurwa, przestrzeliłem.
There's only one lap of fuel remaining.
Kurwa! <laughs> Jak latam.
No, masakrycznie ślisko.
Dobra, ja to kółko odpuszczam, bo... Chociaż też fajnie byłoby z nim powalczyć.
Przestało padać.
No, w momencie, gdy to powiedziałeś, nacisnąłem gaz i spin.
To wybacz.
Aha.
Hello.
Siema. Jadę wymienić opony.
Kurwa, ściąłem. Na ile tracą do softów? Jak to się będzie zmniejszać, to znaczy, że nie ma sensu już wyjeżdżać na Intera.
No, jeszcze jest mokro trochę.
Dobra, ja jeszcze jadę. Dobra.
Okay, some quick lap times are now being posted. It's getting faster out there.
Dobra, ja muszę zobaczyć, jak to tutaj działa. Ty, softy! O sekundę szybsze.
Tak? O.
O sekundę szybsze. Tak. Oj, i to jak? O kurde, to będzie finalna próba jeszcze.
To trzeba się zatankować na dwa szybkie kółka.
Ja się tanknę na 0. I wyjeżdżam na 2:30.
So far, our fastest lap is a 1 minute 27.9.
O Jezu, nie zacząłem z ersem, ja pierdolę.
Just 30 seconds left in the session.
Ale gówniane było to kółko.
No ja zrąbałem drugi i trzeci sektor.
Ja przestrzeliłem z kilka razy, nawet nie zacząłem z ersem kółka. Ale dobrze, że jest P1, P2. Jeszcze Cibosz został, on może to zrobić. No jedzie szybciej ode mnie. Ściął! Na bank ściął. Nie ściął, za gówno gra. Dobra, jedzie wolniej, jedzie szybciej, jedzie wolniej, <laughs> jedzie szybciej, jedzie wolniej. Oj, tu na pewno jedzie bo szybciej. O kurwa, chyba mi to zabierze. Ta, zabierze mi to w chuj. Aaaa, kurwa. Pół sekundy mnie pobije. Niedobrze.
Ale straciłem.
Dobra, on już pali.
We've held position on lap one. That's not great, but it's not terrible. Stay focused.
Kurwa, no.
Robimy podwójne.
W sumie daleko jesteś. Kurde, on też zjechał.
Pit strategy complete. See these tyres through to the end now.
Idealnie.
Kurwa, konkur przede mną wyjechał. Nie zaatakowałeś się?
Nie, jest okej.
No, to dobrze.
Let's use that overtake button more.
O proszę!
Safety car, safety car. No overtaking. Reduce your pace.
Ty, na softy zjedź, na softy zjedź!
Keep the delta number positive as we form up.
Zjeżdżaj na softy.
Mówisz?
Tak, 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 tak. Dawaj, dawaj, dawaj. Ona na 16 odjedzie już. Dwa kółka na softach. Zjeżdżaj, zjeżdżaj. Ja też.
Confirmed, we'll receive you at the end of this lap.
Tylko że ja jestem tam dalej. Dawaj, dawaj, dawaj.
Drop your speed, our delta is too low and we risk a penalty.
No proszę. No to się nam teraz <clears throat> wszystko pozmieni.
Slow your pace immediately.
Na szczęście mam mało paliwa.
No.
Ty, on nie zjechał.
No, będzie się bronił przez dwa kółka.
Okay, stay clear of the white line on the exit.
Nie pa, jak jesteśmy teraz ustawieni.
You'll receive a penalty for dangerous driving if you cross over into the track.
Jesteś czwarty. Bo ten ma drive to i musi zjechać, bo inaczej nie ukończy, nie?
No, ten Matgo też zjechał, cwaniaczek. Chyba, niedobrze.
Kurwa mać, co za pojeb. No co on robi? No i 5 sekund dostałem za niego. Zjebał.
Ale się rozwalił.
Nie no, to jest kretyn. Brake checka mi jeszcze zrobił.
This is your final lap.
Ty, wygrasz to, jak ja będę miał to 5 sekund.
We're leading our teammate by 3.3 seconds.
Nie no, zaraz mnie odjedziesz.
No to jest ostatnie kółko.
Jeszcze mnie tu Matgo naciska.
No już pójdź gaz, kurwa.
Pięknie.
Ale ta piątka jest kurwa niezasłużona, no on mi taki brake checka zrobił.
No może cię jeszcze zgłosi.
No ale ja za co? Ja go nie rozbiłem, on się sam rozjebał.
Tak? A, gazu dodał, się obrócił.
Ta. No to, ta, on po wyjściu z T1 już poleciał bokiem. 20 sekund kary!
Pięknie. I w tej chwili zostaje liderem.
To nie wiem, czy ci coś się odwoływać.
<laughs>
Chyba ci to zostawię.
Dobrze. Rób jak uważasz. Masz szansę dogonić wszystkich?
Nie wiem.
Ile masz punktów?
Szczerze to nie wiem, ale no mało wyścigów zostało, więc ty masz większe szanse, żeby cokolwiek zrobić. Ale fajny wyścig. Ale zobacz, jakie podium. 1, 2.
No. Ale chyba tydzień temu też mieliśmy dwóch na podium naszych. Czy 2 tygodnie temu.
Ja tydzień temu wygrałem. A ty byłeś trzeci?
No, ja byłem trzeci chyba. Nie wiem. Kurde, w jakimś wyścigu też już były dwa McLareny.
Nie pamiętam. Nie wiem, że poprzedni wyścig trochę zdominowałem. Ten nie. Tu miał lepsze tempo Cibosz, ale on założy się, że palił ile wlezie.
No i dobra, dzięki. Trzymaj się.
No siema, do za tydzień.
No.